Ech, co za dzień.
Ach, obiecaj nam, że nic nie zniszczysz.
Nie mogę! Na truskawkowym polowaniu musisz być gotowa dosłownie na wszystko. Chociaż na to chyba żadna z nas nie była gotowa.
Hej, Donnie! Tutaj jesteś!
Rety! Chłopie! Naprawdę zostałeś truskawkowym żołnierzem! W tym roku mam naprawdę silnego przeciwnika. Jesteś gotowy na przegraną?
Na polu walki zawsze jesteś gotowy. Moje serce pragnie zwycięstwa!
Woo! Ruszył z kopyta, siostry! Startujemy, profesorze! Do biegu i start!
Powodzenia!
Gdzie jesteś, chłopczyzno?
Muszę się ukryć!
Wychodź, wychodź! Przede mną się nie ukryjesz! Chłopczyzno!
Tu mnie nie znajdzie.
Nawet o tym nie myśl, Donnie! To są moje truskawki!
Nie uciekniesz mi, chłopczyzno.
Rozmiękła. Uuu, ta jest wyjątkowo kształtna.
Dobra, chłopczyzno, tylko nie panikuj. Dasz sobie radę. Przecież nie boisz się jednorożców. Właśnie! Zastawię pułapkę.
Pokaż się, chłopczyzno. Twoja gra nadal trwa. Już po tobie. O! Nie wierzę! Dwa czurosy? Moje, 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 moje!
<laughs> Tak! Donnie, ty majestatyczny ośle! Wygrałem! Przechytrzyłem jednorożca!
<laughs> Aj, chłopczyzno! Tak naprawdę to ty wpadłeś w moją pułapkę.
Co? Jak to? Dżem truskawkowy? Poważnie? Mrówki! Wlazły mi do oczu! Au! Moja twarz! Nie cierpię ich! Nie! Nie! Zostawcie! A, rekin! Nie! Całe szczęście to już koniec. No nie wierzę! Przeżyłem! Nic mi nie jest! Chwila! Nie!
Błagam!
To koniec, chłopczyzno.
Doni, błagam! Przepraszam cię, to była bardzo niemądra zabawa. A ja jestem tylko mięczakiem, który myśli, że jak z kimś wygra, to wyjdzie na twardziela.
Według ciebie to zabawa?
Proszę!
A ja w niej gonię, tak?
Nie krzywdź mnie!
Chcę powiedzieć ci tylko jedno. Bo... Berek, gonisz! <laughs> Super! Teraz ty gonisz mnie!
Chwila, przez cały czas myślałeś, że gramy w berka?
Tak, przez większość czasu, a przez resztę pożerałem churrosy!
Niech no, ja cię... Zaraz cię dopadnę!
I koniec! Dobra robota, dziewczynki. Sprawdźmy, która z was zebrała najwięcej truskawek.
Nie ma takiej potrzeby, już czekam na swoje zdjęcie.
Przepraszam, ale to chyba dość jasne, kto w tym roku zostanie zwycięzcą.
Tak? Nie próbuj tych sztuczek, brawurko. Widziałam, jak wciągałaś leśniczego do odkurzacza.
Gdzie ja jestem? Kto to powiedział? Wypuśćcie mnie stąd!
Hej, hej! Cicho tam, ty wielka truskawo!
Chwila.
A widział ktoś może...
Drzewo!
Dani!
Wow! Stary, brawo!
Znalazłeś truskawkowe drzewo!
No i jak mi poszło?
Chyba już mamy zwycięzcę. To zdjęcie trafi na naszą lodówkę. Powiedz chips, Donny.
Ale z czego ten chips?